Chyba się zdyszałam, bo szłam pod górkę. Ale co chcę powiedzieć? To witam w nowym vlogu. Bo dzisiaj oficjalnie zaczęłam drugiego vloga od mojego powrotu. Um, idę właśnie do Pepco, bo ogólnie chciałam zobaczyć, w sensie, zacznijmy od początku. Idę na urodziny od Jessiki i ogólnie jakby główny pomysł na prezent mam już, ale chciałabym zobaczyć, czy w Pepco nie ma może jakichś takich pierdółek, w sensie do domu czy coś. Ja osobiście lubię takie coś dawać ludziom, w sensie jakieś, wiecie, dekoracje do domu czy coś. Oczywiście takie, które myślę, że im się spodobają. Więc no, taki jest plan, żeby zobaczyć, czy w Pepco jest coś. No, no i w sumie tyle na dzisiaj, <laughs> na razie. Miałam ogólnie, dopóki nie zajdę do Pepco, nic nie nagrywać. Bo w sumie nie miałam zbytnio co mówić. Poza tym jest tak gorąco. W sensie nie chcę narzekać, bo czekałam na to, żeby było ciepło, ale po prostu, wiecie, organizm musi się tak przyzwyczaić do tego, że, wiesz, że wiecie, jest tak ciepło i w ogóle. Więc no staram się to jakoś ogarnąć, żeby, wiecie, no nie umrzeć tutaj z gorąca. Ale następna rzecz, którą chciałam powiedzieć, to chciałam powiedzieć, że nie rozumiem po prostu zachowania niektórych ludzi, gdy wiecie, ja idę sobie, to jest sytuacja dosłownie pięć minut temu to było, albo nawet mniej. Idę sobie chodnikiem. Chodnik jest podzielony na strefę dla rowerów i strefę dla pieszych, prawda? I po prostu idę sobie trzy laski i idę sobie po tej stronie, wiadomo, dla pieszych, one też. I chamsko nie zejdą, tylko idą we trzy jak święte krowy, serio. I tu już nawet nie chodzi mi o to, żeby, wiecie, obrażać je czy coś, bo to nie jest koniec świata, ale po prostu nie rozumiem takiego zachowania. Nie wiem, czujecie się jak jakaś bad bitch, że tak robicie, jakby jak idziecie we trzy, albo nie wiem, no po prostu zastanawiam się, co taki ktoś ma w głowie, że wiecie, idziecie po prostu, no ja jak idę z kimś i widzę, że druga osoba jakby idzie też w moją stronę, no to logiczne, że się przysunę, żeby ta druga osoba też mogła przejść. No jakby, gdzie ja mam zejść? Na trawnik? No, to ja nie rozumiem takiego czegoś i Ogólnie nie denerwuję się o takie rzeczy, ale tak mnie to jakoś zirytowało teraz, że musiałam wam o tym powiedzieć. Nienawidzę takiego zachowania, bo to jest takie, takie passive aggressive, takie chamskie po prostu. No, ale jesteśmy już w Pepco, także wchodzę.
Everything disgusting, conversation is so boring. Heard about what? I hate her, I don't agree. I did it first, I give a fuck, I just want fuck, peace, sleep, love, happy. Can you make me happy? Can you keep me happy? Can you distract me from all the disaster? Can you touch on me and not call me after?
Czy wy widzicie, jaka jestem spocona? To jest aż po prostu niemożliwe. Ale nie narzekamy, bo uwielbiamy, jak jest ciepło, prawda? Prawda. Dobrze. E, ja ogólnie pojechałam sobie... Przerwało mi. Pojechałam sobie zatankować auto. Byłam w Biedronce po bułki i oczywiście po co jeszcze byłam? Po moje ulubione mleko. U, shit. I jadę jeszcze do Actiona, bo muszę zobaczyć, czy jest tam taka, nie wiem jak to się nazywa, taka pianka do kwiatów, to jest takie ciemnozielone i tam się nalewa jakby co wodę i te kwiatki jakby trzymają się w tej piance, albo po prostu daje się tam sztuczne kwiaty i one po prostu sobie tak, wiecie, fajnie stoją i potrzebne mi to jest ogólnie do prezentu, dlatego też muszę to kupić. Plus jeszcze zobaczyć, czy są jakieś sztuczne kwiaty, bo jak nie, to ogólnie zamówię na, aler- na, na Allegro. E, no ale jak będą w jakiejś przystępnej cenie w tym Actionie, no to kupię w Actionie. Więc, więc tak, taki jest plan. Godzina piąta pięćdziesiąt. Tak właśnie wyglądają moje ranki. Po prostu czasami mam takie dni, w sensie dzisiaj nie wypijam kawy, bo nie wiem, jakoś się ostatnio źle czuję po tej kawie, jak idę do pracy. Więc jestem troszeczkę zaspana i to nawet bardzo, bo normalnie mi się zamykają oczy, ale mam nadzieję, że się zaraz rozbudzę w robocie. No, ale plan jest ogólnie na dzisiaj taki, że po pierwsze jest piękne słońce, ma być ciepło, ale mam plan, żeby pojechać y, po tą sukienkę w końcu, w sensie no wrócić się po nią i ją kupić. Na te wesele plus y, jutro idę na paznokcie, więc już wszystko powinnam mieć. Dobra, ja już ogólnie skończyłam pracę, jestem ogarnięta, w sensie ogarnięta, yy, umyłam się na szybko, bo byłam spocona po prostu, także. Ale aktualnie idę na paznokcie, także już pędzę, żeby Żeby je mieć. Także już wychodzę z autka. Ale yy, tak, byłam wczoraj kupić sukienkę. Mm, już wszystko mam gotowe, w sensie fit już całkiem mam gotowe. Jedy-, jedynie co, to muszę jeszcze zdecydować, czy jak będę miała włosy, bo ogólnie myślałam nad tym, żeby je spiąć. Oczywiście nie jakieś tak, tylko wiecie, bardziej tak elegancko, co nie? Ale to wydaje mi się, że i tak będziemy to jutro razem robić, także no. Idę na te paznokcie, pokażę wam potem, co zrobiłam. Wstałam. Już nie pokazywałam wam wczoraj paznokci. No, już wczoraj widzicie. Nie pokazywałam już wczoraj paznokci, bo to w sumie to mam szybko na maku, bo byłam strasznie głodna. Za Mateuszem pojechaliśmy i potem już do domu. Jestem taka niewyspana, ale mam dzisiaj wyglądać zajebiście. Muszę sobie jeszcze maseczkę zrobić i zapomniałam podkładu z auta. Nie jest tam jakoś super ciepło, więc mam nadzieję, że on się jakoś nie zważył czy coś, bo jeszcze się okaże, że muszę jechać po podkład. No, ale paznokcie prezentują się w ten sposób. Bardzo mi się podobają. Nie wiem, jak je ładnie pokazać. Ale są to takie zwykłe frenche, co nie? Chciałam coś takiego delikatnego, no i musiałam zrobić krótkie, no bo w pracy się po prostu teraz nie opłaca jakby mieć długich paznokci, bo nie chcę ich połamać, wiecie, jak coś otwieram, biorę czy coś, to muszę być po prostu krótkie. No, ale ogólnie są mega cute. Tu mam wyświetlę nazwę dziewczyny, która mi robiła paznokcie. Ona się aktualnie uczy, ale moim, moim <laughs> zdaniem jak na uczenie się to robi zajebiste te paznokcie. Także jeśli jesteście chętni, to zapraszam. No. I co? Będę robić teraz śniadanie. I będziemy się powoli ogarniać na wesele. Jeszcze chciałam zrobić taki jeden mały prezencik, ale to zobaczymy, czy się wyrobię z czasem. Więc dobra, działamy. Dobra, zapomniałam nagrać tego, że zrobiłam sobie maseczkę. Ale ogólnie jestem już w sukience. Zastanawiam się jeszcze, czy stanik ubierać, czy nie. Się wiadomo, ze stanikiem to jakbym miała cycę, co nie? No ale nie wiem, czy... Nie wiem, czy jestem gotowa na to po prostu. Jestem przyzwyczajona, że chodzę bez stanika, bo mi jest wygodniej. No i tak poza tym to aktualnie czekam, bo zapomniałam kleju do brwi. Jak zawsze po prostu muszę zapomnieć czegoś i Amadeusz mi teraz pojechał do Rossmanna po niego. Więc czekamy i będziemy się ogarniać. Więc no, tak wygląda sytuacja.
Can you lead me to the ark? What's the password? I need humanity. You're like humanity, only humanity, craving humanity. You're like humanity, I need humanity. I need everybody wanna be beautiful, scared of the unusual, scared of giving mutual respect. All that you hate, you reflect all that God like you forget. How to love somebody, I ain't everybody, I ain't everyone. Let's talk about A I. Hope I got more heart than I. Hope I got future, I won't. Hope I can sleep at night, I'm power down. I'm wide open, I'm awake, I'm on autopilot. I'm out of my mind and I'm wide open. Can you distract me from all the disaster? Can you touch on me and not call me after? Can you hate on me and mask it with
Tutaj nie widać tego deszczu i w ogóle, ale po prostu jest taka okropna pogoda. No i przez to, że sobie zapomniałam właśnie, że yy, otwarłam balkon, więc... Ale na szczęście nie jest ogólnie... Wiecie, co to za słodki piesek? <laughs> Yy, ogólnie nie napadało mi tutaj, więc przynajmniej tyle. No, ale po prostu masakryczna pogoda. Jest tak zimno w ogóle, że to jest porażka. No i ogólnie z takich lepszych rzeczy to zrobiłam trochę porządek na telefonie, więc mam więcej miejsca na nim. E, więc mogę troszeczkę więcej ponagrywać. Zresztą przyda mi się też to miejsce, bo miałam w ogóle tyle dupereli na telefonie. W sensie ja jeszcze nie usunęłam wszystkiego, bo to głównie mam zapchane przez galerię po prostu, bo mam pełno jakichś randomowych zdjęć, albo po prostu wiecie, jak idziemy na fotki, to jest tak, jest po prostu sto pięćdziesiąt zdjęć na jednym tym i potem tego nie usuwam, bo zapomniałam. Dobra, y, na szybko, bo nie mam dużo pamięci w telefonie. E, idziemy do kwiaciarni, idziemy do e, takiego, takiego sklepu z duperelami i do czego? I jeszcze do Pepco idziemy. Także let's go. Dobra, mam już ogólnie wszystko do, do tego prezentu. Ja kupiłam wino, kwiatki i do tego to. I wiecie, zrobię to tak. O Jezus, jeszcze włos mój. Zrobię to tak, tylko wiadomo, utnę to i po prostu powkładam te kwiatki do tego. Jezus, ta pianka jest tak okropna, w ogóle mam chyba na to uczulenie, bo wszystko mnie zaczęło swędzić, jak tego dotknęłam. Plus kręci mi się w nosie, więc no. No i do tego będzie jeszcze voucher na ten kurs lepienia z gliny, który muszę wydrukować, bo mam go w P D F-ie. Ej, w sumie ja teraz nie wiem, czy ja mogę w ogóle pokazywać alkohol. Dobra, dam tu jakąś naklejkę. No, ale tak to wygląda. I w sobotę będziemy to robić z Julką.
Także, także tak.
Can you lead me to the what's the password? I need humanity. You're like humanity, lonely humanity, craving humanity. Don't like humanity, I need humanity, I need.
Cute. I dobra, patrzcie. Nie będę wam pokazywać jakby całego pokoju, bo mam trochę syf. W sensie i tak nie ma takiego syfu, jakby mógł być, więc jest dobrze. Ale patrzcie, myślałam nad tym, nie wiem, czy mówiłam wam, chyba wam mówiłam już, ale myślałam nad takim fitem i do zdjęć i jakby zastanawiam się, czy nie ubrać tego też na urodziny od Jessiki. Także w ogóle to, to jest po prostu ja na urodziny, jeśli będę szła w tym, to muszę to po prostu zakryć, bo tak się uderzyłam w pracy, że mam takiego siniora tutaj, że to jest masakra. No, ale mniejsza w to. No i tak myślałam i zastanawiałam się, czy to nie ubrać do tego takich, wiecie, długich, takich, wiecie, obcasów. W sensie obcasów, no takich kozaczków prawie, że. No. I myślę, że to jest cute. Tak prezentuje się dzisiejszy outfit. Nie chciało mi się... Ogólnie pierwsze co to chciałam się pomalować, ale stwierdziłam, że przecież ja i tak jeszcze idę dzisiaj do pracy. Więc to jest bez sensu. Dlatego nie pomalowałam się jeszcze. Znaczy, no, w ogóle się nie będę malować. Czekam na... Boże, jak ja wyglądam okropnie. Co to są za wory w ogóle? Dobra, trudno. No, ale czekam na Uśkę jeszcze i jadę podpisać nową umowę. A potem idziemy z psami na działkę. Na zdrowie? No, także... Także taki jest plan na dziś, a jutro idę na te urodziny. Boże, nie, nie mogę być tak blisko. Jutro idę na te urodziny. I trochę się obawiam, bo chciałam iść w tej spódniczce. A coś się zapowiada, że ma padać. Także... Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Zobaczymy, jak to, to jeszcze może coś ogarnę ze spodniami czy coś. Także w ogóle patrzcie to, nie? Porażka po prostu. Jeszcze muszę jutro wyregulować brwi. I, i tyle. I chyba do Chiniola się skoczę jeszcze po jakieś kępki rzęs. That's the plan.
Everything disgusting, conversation is so boring. Heard about what? I hate her, I don't agree. I did it first. I give a fuck, I just want fuck, peace, sleep, love, Make me happy, can you me?
Zajebiste lody, polecamy. Mega sztos. Weźcie sobie masło orzechowe, bo I can.
From all the disaster. Can you touch on me and not call me after? Can you hate on me and mask it with laughter? Can you lead me to the yacht? What's the password? I need you mentally. You're like humanity, only humanity, really humanity.